Tak. Po raz enty rozpoczynam. A teraz tak naprawdę dla przyjemności, yy, tu jest nasz jelonek, tu będziemy podążać. Kiedyś. Teraz nie. Najważniejsze, że jesteśmy nad wodą. Valheim na modach w wykonaniu szalonej kobiety. No tyle mam, mogę powiedzieć. Chodź tu, idioto, bo ty znowuż przeszkadzasz. Na modach, tak, modów jest dużo. sześćdziesiąt, no nie wiem czy dużo, sześćdziesiąt, nie wiem, siedem sztuk, sześćdziesiąt trzy, nie pamiętam. No dobra, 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 już idź, gaduło. Jakieś błoto. O, i maliny, jest, są, jest ciemno jeszcze, bo jest szósta dwadzieścia cztery, mamy zegarek. On jak zwykle przynosi wieści. Kurwa, czepieczony, normalnie. es em es-a przysłał. Kruk, gdzie jesteś? Daleko, tak? Nie możesz bliżej usiąść? Nie możesz. Będę mieć na uwadze, że zaraz będę głodna. Ja przeważnie jestem głodna, więc nie wymyślaj niestworzonych rzeczy. Potrzebuję umiejętności kartogra... Co tam? Domek! Jaki dziwny! O, o! To może być moja pierwsza noclegownia. Tam się możemy przespać. Widzicie, biomy się przenikają, to znaczy drzewa z biomów się przenikają, oprócz tych, które są przyporządkowane tylko do konkretnego biomu. To znaczy te, które są na przykład sosny. No jak ja mam tam dopłynąć? Przecież ja tam nie dopłynę w życiu. E. Tak, już jest, już jest, już jest. Ja nic nie robiłam, nie wyrywałam, nic nie robiłam, a on już jest. On jak zwykle pierwszy. Daj mi staminki troszkę. Daj troszkę. Jeszcze raz do... i wpysk go. Wiecie, kiedyś niedawno graliśmy grupą i grał z nami Chris. I on tak właśnie wszystko lał po mordzie. O! I dedło mu się. Tak, lecą nowe rzeczy z mobów.
Ale to jest takie, wiecie, takie chyba tylko dla zwierzątek nadające się. Jednak tam chyba nie zamieszkamy. Nazbieramy trochę malinek, bo są po drodze. Tak, chodźcie moje czerwone. Żarciuszko moje pierwsze. Lodówki jeszcze nie mamy, więc zaraz wam pokażę, ale mamy okienka na żarciuszko. To wszystko to jest związane z magią. I z mobów lecą pieniążki, bo wiecie, jak tak złapiesz i potrzepiesz, to mu kieszeni opróżniasz. No i co? Tutaj też jest coś? A tu są kamyl... kamuki? Nie, tych kamulcy nie podniosę, bo są za ciężkie. Kurczę, kamienie takie ciężkie. Gdzie mapa się nie aktualizuje? Ja nie wiem, co jest z tym Valheim ostatnio. No nie mam do niego słów. Czego ty znowuż to goryja tu drzesz? Dobra. Dobra, maleńki. Dobrze, maleńki. To jakieś takie błotniste tereny. Krzem... To jest krzemień, nie krzemień, to jest... Co to jest? Krzemień, dobrze, już mi się wszystko myli. To jest krzemień, dobrze zbieram. Czy ja już mam coś? Kamienny topór mogę zrobić. Te, y, to się robi z czegoś innego. Mam też yy, nej albo nej, no nie wiem, jak tam chcecie. Młotek zrobiłam, zamiast zrobić... Kurczę, zajęłam się gadką i zamiast zrobić to, co trzeba... Tak, teraz mnie nawet dziki zabiją. Zrobiłam młotek zamiast zrobić sobie coś innego. Dobra. Jakie mi znowu wieści przynosisz? Dobra, wiem, tego materiału będę robiła inny materiał. Klasyka. Nie ma kamyka. Jak zwykle klasyka. Kamień jest. Ile brakuje? No kamiennych, no. O, kamień mam. Brakuje nam dwóch patyczków. Patyczki, patyczki. Może po prostu rąbniemy coś. O, i z piątego. Tak. Poćwiczymy mięśnie.
Może nie mięśnie, tylko paluszki, żeby nas nie bolały, jak będziemy później coś znowu żrać. No wchodź. Jest. Już będzie trochę bezpieczniej. Trochę. Trochę. Bo y, wszystkie moby są dużo silniejsze niż w normalnym, normalnej grze. Tak, y, ta szyja jest jakaś taka dziwnie wysoka. Dobra, jedynka. A to co? Różowy. Ty, różowy! Szarzełek! Dawaj, dawaj, chodź do mnie szybciutko, bo tam już następny idzie. Ja pierniczę. Zaraz dednę. Teraz we dwóch, tak. Jasne. O, coś, coś wypadło. Pewno jakaś tarcza, bo ja nie umiem z tarczą, to pewno tarczę dostałam. Takie brązowe świeco-, świecące to pewno tarcza. Noż kurczę, zginżesz, ty durna bestio, zgiń. Nareszcie. Tak, tak, tak. Nóż krzemienny. No, będziemy się rżnąć. Tu jest dużo wysepek. Ale domku na wynajem dalej nie ma. Co jest z tą moją mapą? No nie wiem. Nie mam pojęcia, co jest z moją mapą. Później ją ogarnę albo jej nie ogarnę i będę grać bez mapy. To znaczy ja jej nie ogarnę, to Michał ogarnie, bo ja to mogę sobie, wiecie, no, palcem, no, w czymś pomieszać. W herbatce, jakbyście mieli wątpliwości, w czym będę mieszać. I co tu jest jeszcze ciekawego? No oczywiście nie ma nic, nie ma żadnego domu, ani niczego. Ja szukam czegoś na... Wiecie co, oni są normalnie... Teraz ten jest jakiś śmierdzący i pewno mnie zatruje. Bo jak tak capi, to pewno truje, nie?
Truje, truje. No, troszkę mi się powiesiło. Chodź tu. Nie, on mnie prądem! Widzieliście, prądem mnie macnął. Skurczybyk jeden nagły paskudny prądem mnie prądem. Prądem mnie prądem. Och, ja nie jestem córką elektryka, żeby mnie prądem. Może byśmy wrócili nad wodę. Albo na jaką polanę. Zjadłam malinkę. Życie plus dwadzieścia do kondycji. Kondycjo, kondycjo, przybywaj. Chyba idę w złą stronę, ale to nie szkodzi. O, coś jest. Coś stoi, coś wysokiego. Kurczę, jakie wielkie. Już normalnie wieżowiec, a nie dom. No przez jedno nie przejdę. Jest tu coś ciekawego? No nie, oprócz wielkiego, pustego czegoś. Wydawało mi się... O, tu jest jeszcze coś. Jakoś tak w dolince. Dach ma. O. O. No wiecie, y, no nie wiem, co to jest. Ja wiem, ja tu będę trzymać niegrzeczne dzieci. Będę je zjadać. Czego ty, durny, czego? To głupie.
I didn't understand that.
Czego ten telefon coś do mnie gada? Nawet już telefon do mnie gada teraz. Dobra, tu przeczekamy noc. Zobaczymy, czy postawimy stół. Mamy młotek. Dobra, jest. No nie postawimy. Czyli idziemy jakieś drzewko i rąbnąć. Chciałam brzydko powiedzieć, ale nie powiem. No muszę ściąć to drzewko. Wiecie co? Całkiem fajnie tu jest. Jakaś taka prawie rzeczka. Fakt, że podobno najlepiej mieszkać nad otwartym oceanem, ale jak mi się ta mapa zaktualizuje, to może wy... A! Tak, tak. Córką y, drwala też nie jestem.
Nasiona buku. No jasne, jak zwykle. O, i rybki są. No ja, wiecie co, ściąć jedno drzewo i wrzucić sobie go do wody, to jestem ja. No, na pół, na trzy, na cztery. No pęknij. O. Potrzebuj, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, jaki pajac. No jaki pajac, no ja przecież mam grać, stawiać domki, wieszać firanki, a ty co? Ty co kur... z rączkami do pani? Ach, tragedia. I już minęło właśnie trzynaście minut mojego nagrywania i guzik z pętelką. Ryby dostałam, a workbencha nie postawię. O, tak, tak. Ale na początek to wiecie, ten domek może być taki na, na wynajem, jak ja to mówię. Dobra. Szybko go naprawimy. Łóżeczko jest trzynasta czterdzieści sześć, bo znowuż będziemy latać po całym świecie, nie wiadomo za czym i po co. Tak, dwójka. Jest. No, frontem do pani poproszę. Może tu. Tak. O, mamy warsztat. I teraz możemy już szybciutko coś tu naprawić. Spadaj, kruk, później będę ciebie naprawiać. Tu jest takie fajne miejsce. O, kominowe. Czyli tak, to by trzeba było usunąć. To też jest kominowe też. Czyli to też usuniemy. Dobra. O. Tak. Mamy na ognisko. Ej, może naprawimy jeszcze to, co mamy. Bo jak nie naprawimy, to nas naprawią. O, i jest coś takiego jak recykling. No, i jest y, name, czyli takie coś dla mnie, wiecie, że jak coś nie pamiętam, jak się robi, z czego się robi, po co cokolwiek to służy, to ja wtedy mogę sobie... O, o, Kamień i drewno. A czemu nie ma? Aha! Admin online. Dobrze, dobrze. Meble. Łóżko. Łóżko. Łóżko jest nam potrzebne. Tu będzie ogień. To tu będzie łóżko. Tak, tu postawimy łóżko. I jeszcze musielibyśmy... No, jedynka. Dobra. Przypiszemy sobie chociaż. O tak, odrodzę się chociaż tutaj. Tak, wiem, jesteś głupi kruk. Tutaj by można było gdzieś postawić to, czym chcemy się stać. Czego głupi? Nie strasz mnie. Tylko nie za blisko, może żebym mogła... O, tu jest takie puste miejsce. I zrobimy to. Zaczniemy od tego, co jest najdziwniejsze. Tak, różne. O, widzicie? Taki y, coś tu postawimy. O. Tak. I tutaj można, już nie, już nie będziemy z tym się bawić. I na tym można wybrać, czym chcemy się stać. Możemy być tak. Klasyczny chunk. Klas. Możemy być ninją. Magiem. Magiem, magiem. Maga to... Yy, magiem. Co ja bym chciała być? Yy, pająkiem. Człowiekiem pająkiem. Dobrze widzę. Może, ale nie wiem, czy dobrze widzę. Ja pierdzielę, co to jest? Aż się boję. No. Nie wiem, nie wiem, czym chcę być. Nie wiem. Paladynem? Nie wiem. Dobra, nad tym będziemy się zastanawiać. Ja po prostu podejmę decyzję i później wam powiem, czym zostałam. Na razie będę po prostu głupią dziewczynką malutką.
Głupi stwór. Nie ma. Szukam jeszcze, która jest szesnasta trzydzieści siedem. Zaraz trzeba... O, jeszcze malinka. O, jest szyjka. Nie wiadomo, czy ja przeżyję to spotkanie z szyjką. Jedną gwiazdką ma. Akurat musiał się pewno świat zapisywać. Dobrze. Zapis świata, tak. Dobra, idziemy. Mamy na zwykłe ognisko. Tu jest domek. Tu wracamy do domku. Albo do tego wynajmowanego lokalu, bo to trudno nazwać domkiem. Co to dzik? Dziku, chodź tu. Dobrze, dobrze, że sobie zapisałam. Tu mamy klopik. No, walnij go kobieto, a nie... No i co zrobisz? No tak, wy to przejdziecie. Muszę to wszystko wybić, bo inaczej nie przeżyję tej nocy. Zdechnę. No jasne. No mówiłam, mówiłam, siedemnasta dwadzieścia pięć, robi się ciemno. Dobrze, że sobie łóżko przepisałam. Jest pierwsza detka i dziękuję Państwu. Tylko się wskrzeszę i powiem Wam na razie. No i dostałam nerwów. Obiecywałam sobie, że będę nagrywać bezstresowo. Że będę nagrywać... No i teraz się gdzieś zablokowałam. No wyjdziesz stamtąd, głupia małpo. Jak sobie to łóżko postawiłam? No i co? No i nic, moi drodzy, z tą moją uwięzioną głową, brzydkimi oczkami, z dzikiem latającym wokół mnie, mówię wam. Do widzenia, no bo co? Co mam zrobić? Na razie, pa!